O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 6 sierpnia. Słuchajcie, akcja talerzowanie dzisiaj, catros w akcji. Z rana mówię do taty, wczoraj popadało, dzisiaj potalerzuję trochę rżysk, trochę ściernisk, nie ma pogody na mucenie. Wczoraj zgoniło nas z pola, spadło piękne 10 mm. A tata mówi, nie, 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 dzisiaj to ja dosiadam Fendta i ja jadę talerzować. No więc znowuż dla mnie jest okazja, żeby uchwycić coś właśnie z talerzowania. Pięknie sobie śmiga na tempomacie 12-13 na godzinę, 1500 obrotów. Catros robi robotę, a Fendt wygląda pięknie, oszałamiająco. Z przodu nowy balast, nowy obciążnik zakupiony od widza, 1400 kg, także teraz siedzi naprawdę tak jak się należy. Jest dociążony, no i będzie wiadomo ten uciąg lepszy do bezorkowca szczególnie. Tutaj puszcza dyma, bo jest taki uskok, widzicie dalej jest rżysko po zbożu. Tutaj, że tak powiem, do naszej działki, no to są 2 hektary. Doszedł taki kwadracik 25 arów, to miał kto inny, teraz to uprawiamy wprost i jest po prostu bruzda, jest uskok i musi zwolnić. Normalnie przepiękny jest ten Fendt, zobaczcie jak to chodzi, jak to idzie. Laleczka. No i teraz każdy chce nim robić. Talerzujemy najpłycej jak się da ustawić Catrosa. Zobaczcie, nic nie skacze. Wszystko równiutko na polu, naprawdę głaska ta talerzówka. Przydadzą się jeszcze nowe talerze z przodu. No to już zresztą widzieliście wcześniej, po tym sezonie na pewno będą wymienione, jeszcze ten sezon przelecą. Po rzepaku, aby jak najpłycej, żeby nie wrzucać samosiewów głębiej, tylko delikatnie je przykryć, pobudzić do kiełkowania. No i żeby tych samosiewów było jak najmniej, wiadomo, trzeba mechanicznie z tym walczyć. Tutaj działka po pszenicę, więc pod pszenicę, więc teraz leci talerzówka i pewnie za jakiś czas albo jeszcze raz talerzówka, albo coś tutaj wykombinujemy. No, dzisiaj ekipa zwozi słomę. Ja tutaj z doskoku, mówię, gdzieś tam na pole tutaj, czy poszczepiać na podwórku trochę ogarniałem. No i mówię, dzisiaj akcja talerzowanie. Dzisiaj tato jeździ bez nawigacji. Chłopaki wzięli mi, no po prostu zestawy nawigacji zostały w jednej i w drugiej Valtrze. No i dzisiaj trzeba jeździć na oko. Tata mówi, a nawigację mi przynieś, bo mówi, już się przyzwyczaił do dobrego. Teraz się ciężko odzwyczaić. Zaraz pójdziemy do niego do środka. Nagramy coś ze środka, jeszcze jeden przejazd i wbijamy do niego. Niech on coś ponawija. No właśnie, to jest maszyna. Czarny dym puści, jak dostanie w gaz. I idzie. Pięknie mruczy. Fendzik to jest Fendzik. No mega, mega mi się podoba ten zakup. Aby chodził tak jak wygląda. No te hektary musi, zresztą co on tam ma. Trochę z talerzówką, trochę z bezorkowcem i to wszystko. Dyma puszcza czarnego, zobaczcie.
Wyskoczcie, tutaj mokro było na wiosnę. O, catros robi mega robotę, naprawdę. Rewelacja. Zarówno do talerzowania, jak i nawet do uprawy ściernisk, rżysk czy orek. Kurde, bajecznie. Co majster, jak tam się idzie maszyna?
No idzie, idzie, pomału idzie do przodu.
Lepiej tym czy Valtrą się jeździ?
O, mocy na pewno nie brakuje, Valtrą też się dobrze jeździ, ale
Valtra tak nie mruczy jak to.
no, <laughs> tylko ta moc, tylko ta moc. Wstawić Valtrze tą moc, to by było też.
Jo, ale ośka miękka, tempomacik, joysticzek.
No,
Nie trzeba wajchować, rewersu przerzucać. Czy nie?
tempomacik w małej też jest, nie?
No ale się nie korzysta, nie jest tak intuicyjne jak tutaj.
No, może jakby się przyzwyczaił, to pewno by było też dobrze.
Oj, ty to się nie chcesz wypowiedzieć. No, tu są dziury, uwaga. Maszyna dociążona. Talerzówka za mała, tata się śmieje, że trzeba większą, bo nie...
Wymienić trzeba będzie, bo na większą, bo no, nie widać. Przede wszystkim, kurde, ciutu brakuje na boki, za wysoko, szeroką ma te dwa błotniki bardzo wystawione.
No, za kołem z boku nie widać.
Jeszcze z lewej strony jest ok, jak jedziesz na lewo, bo tu wystawiona jest z tyłu tylko ta jedna ta belka, że tak powiem, z talerzami, a te są bliżej ciągnika, także można się przyzwyczaić do tego, żeby to jak gdyby rozgryźć właśnie jadąc na prawo kręcąc od lewej strony.
No, tutaj podwójnie, bo kolejne były na wiosnę zrobione. Z RSM-em, z opryskiwaczem.
No to trochę trzeba przedrapać będzie.
Takie pole podmokłe tutaj, jak jest mokry rok, to no 2 lata temu tutaj to pół hektara nie było, nie? Na dwa.
No.
Ale w tym roku było piękne, tam gdzie nie wymokło, chociaż woda płynęła, takie jakieś źródła tutaj płyną. Z tej strony jest żywy piach, a tam taka ciemna, podmokła ziemia.
Ubywa jednak metr więcej od Staltecha to już robi Amazonka robotę.
No i nie skacze, Staltech skakał jak żaba, jak się nie tak jechało.
No i też widać lepiej przemieszane, nie?
Lepiej przemieszane jeszcze talerze, jak wlecą nowe, to w ogóle będzie super. No i wał, nie? Zagęszcza ładnie.
No, bo ciężar jednak jest, bo
Rurowy zostawiał pyłek. O.
bez obciążnika to jednak Fendta podnosiło.
Jak pierwsza próba była bez całkowicie.
No, to tak, no to taki przód był wiotki.
No, wtedy 800 od Valtry czy 600, no 650, no to już było w miarę, a teraz jest okej całkiem.
650. A teraz aż za ciężki jest obciążnik, bo przód siedzi bardziej jak tył.
Nie, dobry jest.
Ja mówiłem, że nawigacji nie ma, a nawigacja jest tylko monitor, ale nie ma tutaj żyroskopów, anten i tak dalej. Dlatego dzisiaj tata bez nawigacji. Mówi, a gdzie moja nawigacja?
Traci, kurde, tutaj cenne pieniądze, paliwo, Holender. Jak można jeździć bez nawigacji?
No zawsze.
Jak już jest, to trzeba z nawigacją jeździć, żeby te oszczędności, a tak nakłady się robią. No ale akurat takie tam mniejsze kawałki, to nie masz tam tak źle.
No tak, coś w tym jest. Chłopaki zwożą słomę do nawigacji, to też oszczędności idą.
No,
<laughs> No, idzie elegancko. Ile na takim kawałku to z 3 hektary na godzinę zrobisz, nie? Na takim króciutkim. Jakby był długi, to z 5 hektarów zrobi, nie?
no, to jest spokojnie.
12 km na godzinę. I fędzik mruczy. Tempomacik. 1000 ile? 450 obrotów. Manik chodzi. Ale zwrotność Fendta się nie umywa do Valtry dużej. Duży ciągnik, a skręt ma jak stary Mercedes.
No jedyne, jedyne, no.
Jedyne, no jedyne.
O, jedyne, jedyne, kurde.
Oj, ty to się widzę nie możesz przekonać do Fendta.
Daj, widzisz, cholera.
Chyba się zamienimy, bo widzę, że tutaj słowa krytyki w stronę Fendta. Ja bym powiedział, że Fendt to jest Fendt teraz.
Ja żywioł swój zacząłem z Valtrą, także wiesz. Każdy Żyd swój towar chwali, jak to mówią, nie?
No ale wpuścić mnie nie chciałeś z rana, ja jadę talerzować i koniec.
No tak, próbę zrobić, jak talerzówka chodzi.
Jo, jedno pole, drugie i trzecie.
No kurde, po 1,5 hektara mi dał kawałki. Najgorsze, najwięcej kręcenia.
No gdzie półtora? 2,5, 3,5 i 2.
No, no. To duże.
No duże się zwozi słoma, jeszcze najpierw obornik pójdzie.
No.
Nawozy pod rzepak, polifoskę szóstkę posiejemy, dopiero talerzówka, żeby pomieszać. I gitara. Dobra, żeby nie przedłużać, kończymy tego vloga. Pozdrowionka, na razie, cześć.
No, siemano, siemano, pozdrawiam.